Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dominator i witam was w budowaniu składu. Zaczynam od bramki Diego Lopez, znakomity gracz, bardzo tani, bo to jest aktualnie koło początków Team of the Season, w końcu już mamy ich paru. Na prawej obronie Juan Fran z Atletico Madryt, bardzo, bardzo zajebisty obrońca, którego wam bardzo serdecznie polecam, nie tylko w tym składzie, ale i w dużo innych składach. Na środkowej obronie Miranda, bardzo dobry gracz, bardzo porządny środkowy obrońca, w szczególności jeszcze byście dali się jego kartę, Inform na pewno jest w dupę lepszy. Kolejny środkowy obrońca to Pepe, ponieważ zawsze nim gram i jakoś, no nie wiem, no ma wysoką pracowitość w obronie, jest solidny, jak najbardziej w porządku, nie? Na lewej obronie znakomity gracz, którego mam w klubie i go nie mogę sprzedać, więc zawsze go używam w takich składach, gdzie jest Pepe, Portugalia, Liga Hiszpańska i tak dalej. Już 47 meczy. Na środkowej pomocy Benat. Dobry gracz. Niewidoczny właśnie, nie? Modric, Luka Modric. Jakoś szczerze wam powiem, w tym składzie mi się nim przeciętnie grały. On jest bardzo dobry, w jednym składzie się nim grał nieźle. Ale tutaj jakby był zły, bo ma dużą pracowitość w ataku, nie się nie wraca. Ale za to Khedira mnie zadziwił, bardzo znakomicie odbiera piłki. Jest masywny, dobra pracowitość w obronie, jest dobry jako SPD. Jako właśnie w takim składzie, żeby się zawsze stał z tyłu, nie? Dobre główki, dobry odbiór i tak dalej. Na lewym ataku Griezmann, którym się zawiodłem po raz drugi. Chciałem go drugi raz sprawdzić. Ja nim grać nie umiem, gramy się nim fatalnie. Nie rozumiecie moją niechęć do niego. No, rozumiecie. Benzema. Cóż by to powiedzieć, do tego składu pasuje idealnie, zgrywa się i tak dalej. Jakoś nie miałem weny wtedy nagranie, po pierwsze mi się źle grał ogólnie, ale prawym napastniku Team of the Season Society, znakomity gracz. Najlepszy bramkostrzelny, asysty i tak dalej. Trochę nim trzeba umieć grać, na prawym napadzie mi się nim trochę źle gra. Ma dobre wrzutki właśnie, to trzeba wykorzystywać w innym składach z główkami i tak dalej. To będę robił, ale już po tocach. I żegnam się z wami, do zobaczenia. Nie zapomnijcie skomentować odcineczka i zapraszam was na konkurs na Sifa Sterlinga. Bye!